Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z Margonem. E, nagrywam ten odcinek po raz chyba drugi, bo generalnie miałem wczoraj problemy z renderowaniem, znaczy z renderingiem, z programem do renderingu i nie chciał mi znowu całego odcinka zrenderować. Co chwilę mi się w sumie crashował w randomowej, e, w randomowym procencie, czyli w siedemdziesiąt trzy, tam w dwadzieścia dziewięć i tak dalej, także no lipa totalna. Miałem ten sam problem w sumie kilka dni temu, jak podcasta sobie renderowałem e, i no niestety wróciło, nie? Dlatego najprawdopodobniej e, coś ze ścieżką było nie tak. Ostatnio też spowo-, było to spowodowane, a w sensie z ostatnim Margonem też to było spowodowane tym, że e, był jakiś korupt w, w ścieżce. Dlatego stwierdziłem, że raz jeszcze sobie nagram ścieżkę dźwiękową, bo raczej z wideo jest wszystko w porządku, bo same wideo się renderowało. Ścieżka dźwiękowa już niekoniecznie, dlatego mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku i jeszcze dzisiaj dostaniecie ten odcinek, jeżeli to oglądacie, to dostaliście, nie? Wow. E, ale no, mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. <clears throat> Muszę sobie to jakoś ogarnąć, bo nie wiem, z jakiego powodu coś takiego się tutaj uskutecznia, dlatego e, muszę przejrzeć wszystko. Najprawdopodobniej czeka mnie jakiś format kompa, bo coś tutaj się złego z tym moim sprzętem ostatnio dzieje. A to w sumie i tak i tak jest mi delikatnie na rękę, bo za niedługo planuję zakupić sobie dysk S S D, dlatego też w sumie przy okazji mm, zmiany dysku może sformatuję sobie kompa, także postaram się najpierw nagrać jakieś odcinki na zapas, żebym mógł sobie to tam wrzucić, bo najprawdopodobniej przez kilka dni nie będę miał jak wszystkiego, e, nagrać, czegokolwiek nagrać tak naprawdę. <clears throat> Margonem może jeszcze by jakoś przeszło, e, bo bym to ewentualnie nagrał na laptopie, ale powiedzmy, że powiedzmy, że nie będę miał za bardzo tyle czasu, bo będę musiał poogarniać wszystko, co z e, formatem się wiąże. E, dlatego cóż, zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądać. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. <clears throat> No najprawdopodobniej najpierw sobie w jakiś sposób, tak jak mówiłem, zrobię, zrobię zapas materiałów i potem dopiero się tym zajmę, także nie martwcie się, odcinki będą. Czasem nie o tej godzinie, o której powinny, ale pojawią się, nie? Tak jak dzisiaj, także no, mam nadzieję, że się pojawią. No ale cóż. Więc tak, wracając do generalnie głównego wątku, mm, jeśli chodzi o ten odcinek. <clears throat> Wybaczcie, coś mnie w gardle drapie, męczy straszliwie e, dzisiaj. E, za dużo dzisiaj gadam, bo, bo w pracy miałem taki zapieprz znowu, że to jest szok i kurczę, moje gardło jest trochę zdarte od tego cały czas gadania, także no cóż.
Jeżeli ktoś tutaj z obecnych pracuje w, w, nie wiem, w instruktażu jazdy, czy, czy w szkole, czy coś, to, to wie, o czym mówię, bo ciągłe gadanie też niestety delikatnie niszczy struny głosowe. No ale już odsuńmy ten, tom, ten temat na bok i wracamy do, do tego, o czym chciałem powiedzieć, czyli o kolejnych seriach, które pojawią się, słuchajcie, na kanale. E, oczywiście tutaj będzie wypadał cały czas ten gameplay nasz tutaj z, z Margonem. Postaram się na następnym odcinku, znaczy nie na następnym, ale na kolejnym gameplayu z tego maga jakąś tam, jakieś ekspowisko e, wrzucić, jakiś moment, w którym ekspię. E, ale o tym i tak i tak porozmawiamy e, trochę później, bo mam bardzo ciekawy temat związany w sumie z całą sytuacją, która w Margonem się uskutecznia <clears throat> i expieniem, e, i, <clears throat> i moim generalnie podejściem do gry, dlatego, dlatego to tam w następnym odcinku najprawdopodobniej, w sensie w następnym gameplayu z Maga pewnie sobie o tym porozmawiamy. W następnym odcinku pojawi się, e, pojawi się odcineczek z Berufsa. E, w sensie poprzednio zrobiłem sobie wojownika, jednak wyzerowałem się na mrówkach, doekspiłem go do, z powrotem do tego dwudziestego któregoś levela, ale jednak stwierdziłem, że zacznę sobie od nowa i ewentualnie będę wam wrzucał właśnie odcinki z tego ekspienia i postanowiłem sobie, że jeżeli się jeszcze raz wyzeruję, to porzu- porzucam tę postać tak jak porzuciłem tego wojownika i tworzę następną. Etap o poprzednią usuwam, po prostu tak, pyk, nie? I od początku, w sensie no maksymalną ilość postaci, którą będę mógł stworzyć i potem ewentualnie już sobie to zostawię. Tu chodzi generalnie o, o serię, nie? Żeby, żeby ta seria jakoś tam konkretnie wyglądała i żeby wy, żebyście wy mieli jakiś ewentualny wgląd do tego, ile razy startowałem, czy coś w tym stylu. Jednak mam nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej. Chcę sobie zrobić łowcę, bo łowcą długo nie grałem. W sumie pierwszy raz, znaczy grałem łowcą ostatni raz dawno, bardzo dawno temu, jeszcze na starym silniku, kiedy nie miałem jeszcze tego mojego aktualnego konta, które już nie istnieje tak naprawdę, te poprzednie, bo to one po kilku latach zostało usunięte. Dlatego, dlatego ostatni raz, kiedy grałem łowcą, to było dobre, o Jezus, no bardzo dawno temu, nawet już nie wiem ile dokładnie, bo, bo nie pamiętam. Do podstawówki wtedy chodziłem, a już trzy lata pracuję, także sobie możecie policzyć mniej więcej, ile to czasu minęło. E, więc tak, nie licząc generalnie następnego odcinka, który e, będzie z Berufsa, to oczywiście sobie wrzucimy potem następny gameplay z tego maga. E, a tak właśnie, bo, bo nie wiem, czy wspomniałem, ale jestem tutaj głównie z tego względu, że robię Z R-kę, nie? Nie jest nie expię tutaj, po prostu sobie robię zakon równowagi, dlatego e, tutaj już się e, już tłumaczę, dlaczego akurat tutaj jestem. I to nie jest odcinek na żywo, ja sobie to nagrywam e, znowu post factum, tak jak mówiłem na początku e, odcinka, bo tamta ścieżka dźwiękowa mogła być troszkę zepsuta. E, no, ale generalnie, wracając do tematu kolejnych serii, To, e, tak jak wspominałem wcześniej, w sensie w wcześniejszych odcinkach, będziemy sobie startować z kolejnym sezonem do setnego levela i była ankieta, w sumie dalej jest ankieta, dalej możecie w niej głosować. Jest ona i na Discordzie, i na moim, mam na mojej karcie społeczności. E, tam mogliście sobie zagłosować na kolejną profesję, którą będę grał i będę expił do setnego levela. Aktualnie wygrywa tancerz i mogę już w tej chwili powiedzieć, że seria będzie na sto procent z tancerza, bo generalnie no można powiedzieć, że jednogło-, no jednogłośnie poszło na, <laughs> na tancerza, także jest straszna przewaga pomiędzy paladynem. Paladyn był na drugim miejscu, a pomiędzy paladynem a tancerzem jest jakieś czterdzieści procent przewagi, gdzie zagłosowało jakieś sto sześćdziesiąt osób, dlatego no powiedzmy, że jest tutaj dosyć, dosyć spora różnica i raczej już nie wiem, co by się musiało stać, żeby generalnie to się zmieniło, dlatego na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będzie tancerz, chyba że ktoś tutaj jakieś rzeczy wy-, wyczaruje i coś tam się uskuteczni, ale, ale raczej <laughs> wątpię, także tancerz będzie na dziewięćdziesiąt, no, no na sto procent można powiedzieć. I słuchajcie, będzie to wyglądało w ten sposób, że na początku wrzucę sobie odcinek zero, e, w którym mniej więcej powiem co i jak i będę potrzebował wtedy waszego feedbacku, ale to powiem również na tym odcinku. Chodzi o to, żebyście mi powiedzieli, możecie już teraz mówić, e, mniej więcej w jakim formacie chcielibyście obejrzeć ten odcinek. Czy wolelibyście, żeby to wyglądało tak, jak to było w przypadku Paladyna, czyli żebym nagrywał serię, w której pokazuję wam, e, każdy kolejny wybity level, jak sobie gram, czy wolicie coś w rodzaju mm, przedziałów levelowych, tak jak to robiłem w przypadku e, maga, czyli robimy sobie odcinek na dziesiątym, dwudziestym, trzydziestym, czterdziestym, pięćdziesiątym i tak dalej, i tak dalej. E, powiedzcie, jaki format by się wam bardziej podobał, e, i w jaki sposób, e, miałbym to wam tutaj generalnie przekazać. E, Kolejna rzecz jest taka, że oczywiście będziemy sobie grać na streamach, czyli będę levelował tego tancerza na streamach, także polecam sobie wejść twitch kropka tv slash rossotv i zostawić followka. Na razie w Margonem nie gramy, bo ja sobie odpoczywam przed tą serią, e, żeby mi to tutaj za bardzo nie zbrzydło, dlatego na razie w Margonem nie gramy. E, Będziemy grać dopiero gdzieś w okolicach lipca, jak już właśnie wystartuję z serią. Na razie gramy w The Elder Scrolls Online, jeżeli ktoś gra, to zapraszam na Discorda, e, i do gildii naszej, także, e, także śmiało wbijajcie. E, Jeśli chodzi o serię z, z tancerza, to ona wystartuje, chciałbym wystartować na początku lipca. Z, z pierwszym lipca wrzucę odcinek zerowy najprawdopodobniej i już tydzień później sobie, e, czyli w następny wtorek od tego odcinka sobie najprawdopodobniej, mm, wystartujemy już z pełną serią.
Dodatkowo w lipcu chciałbym zrobić taki wakacyjny miesiąc, e, to znaczy, że zrobię sobie jakieś, tak jak to robiłem dwa lata temu, czyli zrobię sobie jakiś tam zapas odcinków i będę wrzucał odcinki praktycznie codziennie, nie licząc weekendów, bo weekendy będą wtedy e, wpadały jakoś różnie lub nie będą wpadały w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale jeżeli ktoś jest dłużej niż dwa lata na moim e, kanale, no to wtedy, w sensie nie licząc tych wszystkich przerw, które miałem po drodze, ale teraz już nie planuję, także nie martwcie się, e, jednak tak to było dwa lata temu, wrzucałem sobie i To The Moon, e, i Darkest Dungeona, i jeszcze Margonem na zmianę. Po dwa odcinki nawet dziennie wpadało przez jakieś dobre trzy tygodnie. Nie był to pełny miesiąc, ale kilka tygodni tak wpadało. Także chciałbym zrobić coś takiego ponownie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A na dzisiaj, słuchajcie, to tyle. E, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Wybaczcie, że taki krótki odcinek. Zapraszam was na moje streamy oraz na Discorda. Wszystkie linki macie w opisie. Dziękuję jeszcze raz za serdecznie za uwagę, szerokości i do usłyszenia.